Siemano widzowie, zaczęło się dziwnie i jest jeszcze dziwniej, e, bo jakiś typek mnie wziął ze spawna i dzisiaj gramy sobie w up wypadek samochodowy. Weź mi tutaj nie przeszkadzaj, bo ja nagrywam film, okej? Okay. Okay. Dobra, e, więc już się z nim mówiłem. Naprawdę nie. E, I widzę... Halo? Gdzie jest moja Supra? O, z dobrej strony bynajmniej wsiadłem tym razem. Dawaj, gazu, gazu! Daj mu! Naprawdę? Koło przeszkodziło mi w tym, żebym rozpędził się tak szybko. Ej, on mało na godzin... Z autobusem się... O! Po co ty, typie, sobie respisz samochód? Brr, brr, brr. Dobra. Mamy zielone światełeczko, więc rozpędzam. Naprawdę tak mało na godzinę jedzie maksymalnie? Bff. Bff. Co się stało z maską? Zbugowała się, bo ogólnie powinna już odpaść dawno, ale niestety nie, bo się zbugowała. Ale drifta zrobiliśmy. Brr, brr, brr. Dobra, no, hmm. Dobra, jedziemy sobie tak szybko, że nawet para nam, widzowie, patrzcie, co się dzieje z nią. Pff, wow, ale czarny dym. Teraz jedziemy w tamtą stronę. Nie wiem, ale nie wiem. Autobus, autobus, jedziemy, jedziemy. Pff, o, co się stało z tym autobusem? Hamuj, hamuj, R? Uff, dobra. Chyba mm, na ręczny zaciągnąłem sobie. Co tu lód wojanek? Nie. O, ja cię kręcę. Zapaliła mi się fura. Brr, brr, bum, balon. O, dobra, widzowie. Oj. Um, dzień dobry, dzień dobry, halo. Da się to jeszcze prowadzić? Myślę, że nie. Bo co się stanęło? Fura mi ucieka! Fura mi ucieka! <laughs> Widzowie, fura mi uciekł. <laughs> Co się stanęło? Brr, brr, ale widzowie, patrzcie, jak ja szybko biegam na shifcie. Chwila, bo tu jakieś wejście było. Może tu jakiś tuning garaż jest albo coś takiego. Nie, otóż nie. Więc widzowie, idziemy sobie respić furę kolejną. Yy, zrespmy sobie taki. Zbugowało się coś. Brr, brr, Nie no! <laughs> Widzowie, co się stało? Ładny, taki czarny. Widzowie, w tym pokażę wam sztuczkę. Uch, idealnie wykręciliśmy. Jedziemy na uliczkę główną. O ja. I ogólnie to jak już będzie się palić auto, to podobno jak będziecie mega szybko jechać, to podobno może się to ugasić pod wpływem wiatru. Jak widzowie... U. Daj mu, daj mu, daj mu, ale co dać? Pff. Nie wiem, widzowie, co miała na myśli ta osoba, co to wymyśliła, ale najwidoczniej, że mu coś dał. Gazu! Żebym mu dał gazu. Uuu. O, w ogóle widzowie, patrzcie, yy, dwie osoby z V I P, yy, z Premium Roblox są na serwerze. Yy, hamuj R. No. Hamuj. Dobra. Aha, to jest jakaś typka. A ten? O, to jest typ. To dobra. Drippy jakiś, nie wiem, fajny nick. Widzowie, muszę cię... O, tu chyba ten Drippy właśnie stał, czy nie? Nie, to nie byłem. O, auto! Uderzyliśmy w auto. Nie idź, ale ja jadę. Właśnie. Ale szybko pędzi, ale to szybko pędzi, ale to szybko pędzi. O! Dobra. O, ja cię. Dobra, widzowie, jedziemy sobie na główną uliczkę. Jedziemy, dawajcie, widzowie. Ale coś szybko przejechała. O, ja cię kręcę. trzysta na godzinę, fra. O! O, ja cię kręcę. Właśnie o tym mówiłem, widzowie. Teraz jest idealny moment na to. Brr, brr, pumbalani, buli, mani, buli, mani, mol. A, no tak, bo on jak wybuchał, to po prostu stawał się czarny i tego, i dalej jeździł. To jest auto, które można rozbijać w nieskończoność.
No. Więc teraz wiem, wiem, widzowie, jest Tesla, ale to jest słabe. Słabe. <laughs> Jak to szybko będzie jechało. O, rozpędza się szybciej. Ja tyle, no może tyle aż nie jechałem na rowerze, ale yy, naprawdę siedemdziesiąt dziewięć, ale on szybko jedzie. Dobra, zobaczmy, jak się <laughs> rozwija, czy to jest może na pedały w ogóle i nie ma silniku. Co? On jest niezniszczalny. Ale widzowie, popatrzcie, jedziemy na maksa i... Mm, dobra, widzowie. On jeszcze jedzie do tyłu. Nie, widzowie, dobra. Um. Teraz respimy sobie... Dobra, fajna fura. Więc jeszcze, widzowie, zrespmy sobie tą i jeszcze e, jakieś dwie, jedną i już kończymy odcinek, żeby mi w ogóle odcinek poszedł, bo nie wiem, co się dzieje, e, bo długich odcinków nie mogę wrzucać. Już policją w ogóle tu jechał. Ale satysfakcjonujący dźwięk był. Dobra, jedziemy, widzowie. Jedziemy, dawajcie. Co? Co on tak mało na godzinę ciśnie? O ja. Drzwi się otworzyły, widzowie. O ja, ale on szybko jedzie. Ale on szybko jedzie. Dawaj, gazu, gazu. Szkoda, że tu znaki się nie łamią. Wiecie, widzowie, tak jak w Emergency Hamburg, że jedziesz na znak i się y, ten znak łamie. Widzowie, już chyba mi na zawsze zostaną gwiazdki, bo kupiłem sobie Glocka. Nie wiem, czy w Emergency Hamburg można jakoś sobie sprzedać Glocka. Jakby co, piszcie mi w komentarzach, nagram, mo nagram może shortsa, jak mi mm, też nie puszczą. No, ale jak puszczą, to dobra.
Nie wiem, bo ja chyba transmituj na żywo musiałem, yy, ale nie wiem, jak się robi te sprawy transmituj na żywo i tak dalej. Ja po prostu klikam więcej yy, i tego, yy, i tam jest taka opcja film. Albo niektórzy nawet mogą na zwykłą funkcję film dać i... O! O, ja cię. Dlaczego ten samochód nie... Dobra, wyskakujemy z niego. Brr, brr, o! No więc to na tyle w tym filmie. Dzięki, cześć widzowie.